Dzień dobry, witajcie. Zawitaliśmy dzisiaj do Dąbrowy Górniczej, do domku, który tutaj widzicie za mną. I powiem Wam szczerze, że tutaj temat nie będzie łatwy, dlatego że szykujemy tutaj i rekuperację, i instalację pod późniejszy montaż klimatyzacji. A dlaczego ten temat nie będzie łatwy? Dlatego, że ten dom jest prawie że w stu procentach wykończony. To znaczy ma on już taki stan deweloperski, to znaczy mamy gładzie, mamy już podłogi zrobione. No i sami rozumiecie, że teraz po prostu musimy wróżyć z fusów, czy w tej ścianie coś nie idzie, czy w tej podłodze coś nie idzie. I a propos podłogi, niestety coś szło. Już chłopaki mi wysłali zdjęcia, że podczas wykonywania przewiertu pod piony z rekuperacji takim dosyć dużym wiertłem, no udało się troszeczkę tego poprzecinać. Niepotrzebnie się oddalam, więc zawracamy, idziemy do środka i sami zresztą zobaczycie. Nie zawsze wszystko się udaje, tutaj tego po prostu nie wiedzieliśmy. Trzeba będzie naprawić, a pionę zrobimy w innym miejscu. Chodźcie do środka. I ja właśnie o tym Wam mówiłem, jak widzicie. Piony miały nam iść tu, w tym miejscu, no ale nie pójdą. Będą musiały niestety pójść tutaj, tędy. Ale już częściowo puszki rozprężne mamy zamontowane. Tu jest w jednym pokoju, jest w drugim pokoju, w osi, jak widzicie, okna, żeby to mniej więcej ładnie wyglądało. Ale słuchajcie, największy problem tak naprawdę będziemy mieli na dole. Tutaj na poddaszu, e, jak widzicie, nie jest jeszcze zamknięty strych, więc tutaj sobie tą instalację możemy prowadzić. Natomiast, tak jak mówię, gorzej będzie na dole, dlatego że tam już sufity są wykończone. No i tam za wszelką cenę będziemy musieli na tyle kombinować, żeby no możliwie jak najbardziej, jak najmniej inwazyjnie poprowadzić całą tą instalację. Myślimy tutaj o anemostatach szczelinowych. A jak to się e, summa summarum okaże, no to czas pokaże, zobaczymy. No a tutaj mamy już rozdzielacze, przygotowane są do tego, żeby je już niedługo umieścić. No i jako że piony, tak jak Wam mówiłem, będą nam szły w tym miejscu, no to rozdzielaczy możemy spodziewać się nieco wyżej, czyli tutaj, w tym miejscu. Tu musieliśmy się nieco odsunąć, ponieważ idzie nam, no jak widać, przeszkoda.
No i tak to właśnie wygląda na takich budowach. Po drodze okazało się jeszcze kilka problemów z klimatyzacją, na przykład niespecjalnie jesteśmy w stanie ją powiesić w miejscach, gdzie to było pierwotnie planowane, dlatego że jest całe po prostu lana ściana, więc problematyczne będzie, żeby tam umieścić puszki, no ale zobaczymy. Musimy teraz to wszystko przegadać z inwestorem. Ja tymczasem znikam, bo inwestora nie ma. E, przegadamy sobie to z nim na spokojnie i pewnie wpadnę tutaj do chłopaków jeszcze jutro, pojutrze i będziemy kończyć system. Na razie. Dzisiaj drugi dzień pracy i prawdopodobnie temat rekuperacji będziemy mieli zakończony. Stoją już piony, tak jak tutaj za moimi plecami widzicie. Rury mamy już rozprowadzone do czerpni, do wyrzutni z tamtej strony w kotłowni. Mamy tutaj już rozdzielacz przygotowany pod pomieszczenia na parterze i rurami będziemy sobie szli tutaj. Przejdziemy sobie przez łazienkę, dalej pójdziemy sobie przez korytarz do dużego pokoju, do salonu, do kuchni. Tutaj też sobie przejdziemy na przedpokój. Tutaj o, już jest też przygotowana, e, przygotowany otwór i de facto jakoś to będzie. Cały czas robota do przodu idzie. Także trzymam kciuki za chłopaków, żeby to faktycznie udało się dzisiaj skończyć, a w kolejnym dniu będziemy się brali za przygotowanie instalacji pod klimatyzację.
Otwory pod czerpnie i wyrzutnie, jak widzicie, póki co są zaślepione, z tego względu, że oczekujemy na odpowiednie kratki. Myślę, że na dniach powinny przyjść, więc wówczas je damy, a zabezpieczone jest po to, żeby po prostu do tych rur no nie naleciało żadne i to robactwo, i śmieci, i wszystko inne, co tutaj gdzieś z deszczem może nam do środka wpaść. Trzeba zabezpieczać rury i też dbajcie o to generalnie właśnie na miejscach montażu, bo z tego, co gdzieś tam czasami widzę po różnych zdjęciach, to niekoniecznie wszyscy instalatorzy o to dbają, a jest to dosyć istotne, bo jak później wreszcie ten rekuperator zostanie uruchomiony, to tak na dobrą sprawę parę pierwszych dni i filtry już będą nadawały się do wymiany. No po co to, skoro od razu można tą instalację wziąć i zabezpieczać na każdym jej etapie. Jestem właśnie w salonie i tutaj chciałbym Wam sprzedać, jaka jest nasza wizja i dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej. Pierwsza sprawa, nie ma możliwości podkucia tego wyżej, dlatego że tutaj właśnie idzie podciąg pod tą ścianą, dlatego też no, wysokość jest jaka jest. I teraz co tutaj będzie zrobione? Jako że sufit mamy już wykończony, wszystko tutaj jest zrobione, no to nie możemy go zbytnio obniżać, dlatego że to pomieszczenie było po prostu klaustrofobiczne. Dlatego też ustaliliśmy z klientem, że tutaj zarówno pod tą ścianą całą, jak i tutaj z tyłu za moimi plecami będzie puszczona taka L-ka, taki kształt literki L i stąd właśnie będą anemostaty szczelinowe. A dodatkowo prawdopodobnie tą właśnie tutaj zabudowę wykorzystamy też do tego, żeby odprowadzić wodę z dwóch jednostek, które są w pokojach nad nami. Dzięki temu mniej więcej gdzieś tutaj w tym miejscu wejdziemy, przejdziemy sobie za moimi plecami przez korytarz, tam są, tam są drzwi do toalety, do jakiejś tam łazienki i gdzieś tam właśnie wepniemy się pod odpływ ze skroplinami, po to, żeby za wszelką cenę odprowadzić je grawitacyjnie, bo tak jak zawsze powtarzam, unikajcie pompek skroplin jak zła najgorszego. Zawsze odprowadzamy wodę grawitacyjnie, o ile oczywiście da się to w ten sposób zrobić. No i na poddaszu też już mamy wszędzie przygotowaną instalację. Cała instalacja idzie sobie tutaj, tutaj do rozdzielacza.
A następnie do pionów schodzimy sobie już do garażu i w garażu, w kotłowni właściwie będzie umiejscowiony rekuperator. No i mamy tutaj również instalację przygotowaną pod klimatyzację. Wszystko zamknięte w takich właśnie fajnych puszkach. A tutaj w dół idziemy sobie ze skroplinami. Klimatyzacja w drugim pomieszczeniu. Skropliny odprowadzone mamy tutaj. Tam sobie przechodzą i schodzimy nimi w dół bezpośrednio do garażu. No i zostały nam jeszcze tutaj dwa urządzenia. Jedno urządzenie w sypialni jest tutaj i tutaj mamy podobny patent, czyli rurki idą w górę, a skroplinami przechodzimy tutaj z pokoju obok, bo za tą ścianą jest również klimatyzator jakby symetrycznie. No i tutaj już sobie schodzimy bezpośrednio w dół i tam już korytarzem i do toalety. Cała instalacja idzie w ten sposób. I już tutaj na wysokości, no powiedzmy trzech metrów od ziemi będzie jednostka zewnętrzna zamontowana. Zaraz Wam to pokażę, jak wygląda wszystko z zewnątrz. Natomiast jeszcze póki jestem w środku, pamiętacie pewnie parę minut temu widzieliście, jak były tutaj przecięte rurki, już wszystko zostało naprawione, także winy odpokutowane. No i już mamy też czerpnie i wyrzutnie zamontowane, kratki już są, klimatyzacja, jak widzicie, jest tutaj w tym miejscu. Strasznie dzisiaj jest nieprzyjemna pogoda, mamy już takie pierwsze jesienne, bardzo nieprzyjemne dni, bo do tej pory jesień była fajna. Dobra, tyle z mojej strony, nie ma co przedłużać, bo tak jak mówię, zimno. Kończymy. E, temat możemy uważać za zakończony w tym oto domku. Pozdrawiam Was serdecznie z Dąbrowy Górniczej i gdybyście czegoś potrzebowali, czy to właśnie w temacie rekuperacji, czy to w temacie klimatyzacji, no to Grupa Instal stoi dla Was otworem. Zapraszamy do kontaktu bob małpa grupa instal kropka p l albo pod numerem telefonu, który tutaj widzicie. Tyle ode mnie, łapki w górę, e, proszę o jakieś komentarze, o subskrypcję naszego kanału, no i widzimy się na kolejnym montażu. Do zobaczenia.